Cześć widzowie, witam w kolejnym filmie. Dziś będę odgadywać klub po dziesięciu podpowiedziach.
Cześć widzowie, ja jestem za kamerą. Nie przedłużajmy, zaczynamy. A więc tak. No, proszę bardzo.
Yy, dobra.
Klub po dziesięciu pytaniach dzisiaj odgadujemy.
Czy ten klub gra w y, jakiejś lidze z, z top pięć lig?
Nie.
Mm, może to jest y, Polska? Polski klub?
Nie.
Mm,
Dwa pytania zużyte.
Arabki, arabski lub yy, lub z arabski lub z Austrii?
Nie. Siedem pytań.
Dobra. Czy ten klub jest z U S A?
Nie. Sześć pytań.
Czy ten klub jest z Portugalii?
Tak.
Dobra. Yy, czy ten klub jest z Lizbony?
Pięć pytań, bardzo dobry wynik. Nie.
Czy to jest F C Porto?
Tak, za siódmym pytaniem Szymek odgaduje klub F C Porto. No i tyle.
Dobrze.
Nara.
Yy, pa widzowie.